Cześć wszystkim, witajcie na kanale Beauty Talks. W dzisiejszym odcinku pobawimy się makijażem. Zabawa będzie polegała na tym, że na jednej części twarzy pokażę Wam pięć rażących błędów, które prawdopodobnie mogłyście kiedyś popełniać albo nadal popełniacie, więc może dzięki temu Wasz makijaż będzie wyglądał lepiej. Zaczynamy! Zanim zacznę, oczywiście bardzo Wam dziękujemy za subskrypcje, które ostatnio do nas naprawdę bardzo szybko przypływają, ale wciąż dążymy do więcej, więcej. Tym razem polujemy na trzy tysiące subskrypcji, mamy nadzieję, że nam się uda. Pomóżcie nam tym, jednocześnie możecie właśnie klikać nie tylko czerwony przycisk subskrybuj, ale również dzwoneczek, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami, żeby nic Was nie ominęło. I oczywiście komentarze, łapki w górę, to jest coś, co nas naprawdę bardzo cieszy, motywuje do działania, a teraz już nie przedłużam. To co, zaczynamy. Pokażę Wam te błędy. Będziemy szli od góry ku dołowi naszej twarzy. Pierwszy błąd będzie dotyczył naszych brwi. Brwi to ogólnie jest taki etap makijażu, który mnie swego czasu przerażał, bo naprawdę można zrobić sobie niezłą krzywdę. Brew to jest taka oprawa oka, rama oka, więc gdy brwi nie wyglądają dobrze, to nawet najpiękniejszy makijaż oka nie będzie wyglądał dobrze. Taka jest niestety, taki jest fakt. Przechodzimy do działania. Na tej części twarzy będę pokazywała Wam makijaż, który będzie błędny, a na tej części twarzy poprawny. Zaczniemy od tego, który jest wykonany źle, czyli tak zwana Instabrow, mocno wyrysowane brwi, wszystkiego jest dużo, dużo za dużo. To było bardzo fajnie widoczne na zdjęciach, takich zbliżeniach oka, kiedy dziewczyny pokazywały na Instagramie swoje dzieła make-upowe, czyli jakieś takie bardziej artystyczne makijaże, gdzie ta brew mocna super do nich pasowała, ale tylko na zbliżeniu. Kiedy oddalamy się, no to wtedy się okazuje, że ta brew jest tak mocna, że praktycznie nic innego na naszej twarzy nie widać, tylko tę brew. I tutaj to jest ten błąd, czyli początek brwi nie jest wyczesany, tylko jest mocny, taki kanciasty, wręcz kwadratowy. I góra brwi też. O, to jest tak, to jest to. Ja powiem Wam, że miałam swój etap. Miałam swój etap w życiu makijażowym, że gdzieś te brwi faktycznie, no może nie były aż tak mocne, ale eksperymentowałam, bo mam aż ochotę wyczesać. To jest po prostu jakoś tak, nie wiem, naturalnie mi, a nie mogę. Więc tutaj zostawiamy tak mocny początek. I dodatkowo pamiętam, że jeszcze był taki moment, że dziewczyny wręcz objeżdżały dookoła, czyściły brwi korektorem, więc one już w ogóle były tak mocno, ten kontrast korektora i tego mocnego koloru brwi był bardzo widoczny. I tutaj też na dół zjeżdżamy, pogrubiamy. Wszystko ostre, wszystko kanciaste. Nawet, powiem Wam, że nawet czuć, że ta brew jest ciężka od ilości produktu, którego nałożyłam. Bo ta kredka jednak ma w sobie wosk, skleja y, włoski. O. No i tak naprawdę, gdybym zbliżyła sobie tę brew, to ona mogłaby całkiem nieźle wyglądać do makijażu oka, no ale Tak naprawdę już teraz widać, że to nie wygląda za dobrze. Na tej części będę pokazywała Wam poprawnie wykonaną brew. Ja też nie jestem jakimś mistrzem brwiowym, bo brwi, jak już mówiłam, nie są łatwą częścią makijażu, nie jest łatwy, nie jest to łatwy etap, ale tutaj tak naprawdę ja w takim naturalnym makijażu codziennym stawiam na to, żeby owszem nałożyć tego produktu tak, żeby delikatnie wypełnić pewne luki, bo moje brwi też są takie nierównomierne, gdzieś brakuje jakiegoś włoska, gdzieś ten kolor ku końcówce mnie się gubi, więc bardziej chodzi o wyrównanie całych brwi, zostawienie powiedzmy takiego delikatnego efektu messy, żeby te włosy też były w tych brwiach takie lekko rozczapiżone, ale teraz to osiągniemy właśnie wyczesując nadmiar produktu. I tutaj za każdym razem, kiedy nakładam produkt, już na tym etapie wyczesuję, po to, żeby nie zostało za dużo, bo im więcej, to właśnie taki efekt, a im mniej, tym lepiej. Ja też nie mam, jak widzicie, brwi jakichś takich bardzo pełnych, mocnych, więc tutaj też nie chodzi o to, wiadomo, jeżeli macie super piękne brwi naturalne, to totalnie rezygnujcie z tego etapu, ale to wyczesanie robi totalną robotę. Po to jest ten grzebyk, żeby właśnie móc kontrolować ilość produktu, który nakładamy na nasze brwi. Jeżeli nie macie typowo żelu do brwi, chociaż żel na przykład do włosów waszych, na przykład mężów, chłopaków też by się przydał, ale tutaj lakier do włosów będzie spoko opcją, spryskujemy sobie szczoteczkę i y, pięknie sobie możemy wtedy wymodelować nasze brwi, włoski wtedy usztywniamy ku górze. Wystarczy dosłownie trochę, zostaną troszkę dłużej na miejscu i będą wyglądały naturalnie. Ja taki efekt najbardziej lubię. One nie, ma, nie mają być idealne. To właśnie o to chodzi, że brew w naturalnym makijażu nie musi być idealna. Jak nie macie jakiegoś większego skilla, nie martwcie się, bo naprawdę, no zobaczcie, to lepiej wygląda. Moim zdaniem. Dajcie znać w komentarzu. Przechodzimy do drugiego kroku i to jest krok, który ja swego czasu bardzo często popełniałam ten błąd, czyli też znowu za dużo cienia na powiece i bez efektu blendowania. Blendowanie to jest coś, rozcieranie, blendowanie to jest coś, co mm, warto ćwiczyć, bo to naprawdę poprawia całą, cały wygląd makijażu oka o nie wiem ile punktów, o ile procent, ale naprawdę to jest no, plus sto procent bym wręcz powiedziała, że nałożenie samego koloru, czyli tutaj nakładamy błędnie, czyli po prostu nakładamy produkt tak, żeby tam, gdzie niby ma być ten kolor widoczny, ale jak widzicie, kiedy ja nie rozcieram, to po prostu on zostaje, zostaje taka plama koloru. Jest to po prostu taki efekt dość obciążonego oka, niechlujnie to będzie wyglądało, czyli nie mamy w ogóle gradientu koloru. Jak już mówiłam, plama koloru na oku nie za dobrze wygląda. Tak naprawdę często ten błąd jeszcze jest o tutaj właśnie ściągany na dół, czyli chcemy niby wykonturować zewnętrzny kącik. I w ten sposób powstaje trochę, Jezu, naprawdę mam aż znowu odruch blendowania. Jak już w końcu opanuję się pewną technikę, To ma się ochotę zrobić to od razu dobrze. To jest już, nie? Bo jakby wystarczyłoby nawet to. I to już to oko wygląda na takie e, cięższe, nawet trochę starsze. E, przynajmniej takie mam wrażenie. A na drugiej części nakładamy mm, cień, tylko delikatnie go sobie otrzepujemy na ręce. Ten nadmiar, zobaczcie, ile zostaje tego cienia na ręce, który nawet jakbyśmy otrzepały, e, ile go zostaje, a ile tego produktu właśnie później, nie daj Boże, mogłoby mm, znaleźć się na naszej powiece. I tutaj sobie pięknie blendujemy e, nasze załamanie powieki. Jak najwięcej rozcierania, okrężnych ruchów. Najlepiej na otwartym oku właśnie sobie zaczynać em, trening blendowania, żeby widzieć, gdzie chcemy rozetrzeć dobrze ten produkt, czyli zawsze nakładamy, od, odciskamy nadmiar produktu i ponownie sobie blendujemy. I wtedy nakładamy naprawdę taką ilość, jaka jest potrzebna i mamy większą kontrolę. To rozcieranie daje nam po prostu taki efekt chmurki koloru, delikatności. Tutaj nie ma jakichś takich, wiecie, przypadkowych ruchów, tylko kontrola. I to jest to właśnie o to chodzi w makijażu. Im większą mamy kontrolę nad produktem i narzędziem, którego używamy, tym lepiej. Serio, ja bym to nawet tak zostawiła. W dziennym makijażu nie potrzeba wiele, jeżeli macie dobry produkt i dobre narzędzie, ciach, koniec rozcierania i już widać, że to oko wygląda naprawdę ciężej, mocniej, takie trochę jak drag queen, mogłabym porównać, ale teraz przechodzimy do etapu, który jest moim ulubionym. Też swego czasu popełniałam błędy, jest to kreska na oku. Na kanale Beauty Talks już powstało naprawdę sporo filmów, w którym w ogóle kreska grała i główną rolę, pokazywałyśmy przeróżne jej opcje, więc tutaj oczywiście szukajcie odnośnika do tych filmów. Ale eyelinerem można zrobić sobie krzywdę nie tyle tworząc na przykład kreskę, która jest zbyt gruba, albo na przykład, która jest zbyt krótka, ale tutaj bardziej chodzi o jej zakończenie. Czyli możecie niechcący spowodować, że Wasze oko będzie wyglądało po prostu na smutne, starsze i takie lekko opadające. I najczęściej ten błąd polega na tym, tak zorientowałam się, kiedy widziałam, jak moje przyjaciółki tworzyły właśnie kreski, zastanawiałam się, jak to się dzieje, że im wychodzi na koniec jakoś inaczej. Najczęściej jest to na zamkniętym oku i zamiast y, kontynuować y, jaskółkę, czyli zakończenie już na otwartym oku, bardzo często dziewczyny przeciągają kreskę dalej i później kontynuują sobie jaskółkę, która ląduje gdzieś w tym miejscu. Więcej nie trzeba, serio. Ja już widać, że to oko idzie w tę stronę za kreską. Kreska powoduje, że oko się wydłuża, ale nie um, jak kocie oko, tylko w dół. Robimy się takie smutne. Na drugim oku poprawnie wykonana kreska. Ja najczęściej zaczynam właśnie od jaskółki, bo moim zdaniem ona robi największą robotę. Jakby ta część kreski dla mnie jest najważniejsza, bo ona powoduje, że po pierwsze optycznie podnoszę sobie zewnętrzny kącik oka ku górze, oko wygląda bardziej kobieco, kocio, ten kształt jest bardziej w, w takim właśnie stylu jakby migdała. I dodatkowo mam też wrażenie, że właśnie dobrze wykonana jaskółka powoduje, że nasze rzęsy wyglądają na gęstsze. Ja na przykład nie jestem posiadaczką gęstych rzęs, więc dzięki temu mogę sobie pomóc.
To jest jakby wyznaczenie dla mnie na otwartym oku. Już widzicie, ona idzie do góry. I tak naprawdę widuję, że dziewczyny na przykład zostawiają kreskę tylko w takiej formie i kiedy tuszują rzęsy, to naprawdę dobrze wygląda. Ale dokończymy sobie kreskę po to, żeby pokazać Wam efekt dokładnie, jak poprawnie ją dokończyć, żeby wyglądała no właśnie o wiele lepiej niż ta na tym oku. To jest kreska, którą ja najczęściej robię, czyli to nie jest pełna kreska. Ja teraz pokazuję Wam tą taką wersję najłatwiejszą, czyli jaskółka plus dorysowanie kreski powiedzmy do początku naszej tęczówki, kiedy patrzymy na wprost. Taki dzienny efekt, który wydaje mi się, że będzie najłatwiejszy do opanowania dla początkujących, jeżeli chodzi o makijaż, ale już taki efekt powoduje, że oko wygląda, no kurczę, ja, ja naprawdę to widzę. Od razu to widzę, że jest o wiele świeżej, młodziej, lepiej. Ja teraz szybciutko wytuszuję sobie rzęsy, bo o, o rzęsach nie będę dzisiaj mówiła. Dajcie w ogóle znać, jeżeli macie ochotę na kolejną część z błędów makijażowych, bo jest naprawdę ich sporo, dzisiaj pokazuję Wam tylko pięć, tych takich dla mnie najważniejszych. Wytuszuję rzęsy i za sekundkę wracam i kontynuujemy makijaż. Czas na konturowanie i to jest naprawdę etap, którego ja mam wrażenie, że nadal się uczę. On naprawdę jest trudny i tutaj błędy są bardzo często widoczne. Przede wszystkim w nadmiernej ilości nakładania bronzera na naszą twarz, czyli po prostu za dużo znowu. To jest jakby taki, mam wrażenie, taka reguła, która tyczy się większości produktów do makijażu, że jak za dużo, to serio to nie jest lepiej. A po drugie, miejsce. Miejsce nakładania. Jak już o konturowaniu mówiłyśmy na tym kanale, dość sporo jest cały odcinek, ale dzisiaj sobie powiedzmy ten etap jeszcze raz przestudiujemy. Tutaj mam bronzer, który jest lekko ciepły, ale będzie może dzięki temu bardziej widoczny. Błędna, a Boże, ja widzicie, ja już odruchowo otrzepałam. Nie, nie, nie. <laughs> Nakładamy dużo, dużo. Czyli tak, ta część, y, która ma być, y, no po prostu będzie wyglądała, zaraz zobaczycie, ciężko i obniży mi y, policzki optycznie i będę po prostu wyglądała trochę jakby bardziej ubrudzoną niż wykonturowaną. Czyli nakładanie w tym miejscu, czyli pod kością policzkową i konturowanie w dół. Oczywiście od razu żuchwa, bo to niby też ładnie podobno powinno wyglądać. I często serio widzę właśnie taki efekt konturowania, gdzie ten bronzer, niby, bo się tak mówi, że bronzer ma wyszczuplać, ciemniejszy kolor e, konturowania ma powodować, że te miejsca na twarzy są bardziej schowane, wyszczuplone.
No i dziewczyny, mam wrażenie, że właśnie myślą, że w ten sposób sobie wyszczuplą policzki tutaj przy... No jakby, nie. Mam wrażenie, że to wygląda po prostu na brudne, nieroztarte, niechlujne, mimo że dość dużo tutaj się blenduje. Teraz ta poprawnie wykonana y, część twarzy. Delikatnie staram się tutaj po prostu odgnieść nadmiar produktu na dłoni. To jest naprawdę, zobaczcie, ile tego zostaje. Tego jest bardzo dużo, a to wszystko później ląduje tutaj. Taki punkt, w którym najbezpieczniej nałożyć, nałożyć najpierw bronzer, to tutaj w miejscu, w którym nasze ucho się kończy. Ciach, to jest ten punkt. I jeżeli nałożycie tutaj za dużo tego bronzera, to nie szkodzi, bo właśnie z tej strony będziemy wszystko rozcierać ku górze i ku, tutaj naszym, ku naszemu nosowi. Dobrze to odmieniłam? Mam nadzieję, że tak. I wszystko blendujemy bardziej do góry, czyli wszystko chcemy podnieść, tak jakbyśmy delikatnie liftingowali naszą twarz, jednocześnie ją wyszczuplając, ale nie, w ogóle nie kolorujemy tej części twarzy. Wszystko idzie do góry i blendujemy. Ok, tutaj na rozcieraniu możemy tak naprawdę zakończyć i delikatnie, żeby wszystko było spójne, ta część twarzy. Oczywiście też zahaczymy o naszą żuchwę, delikatnie ją konturując, bardziej podkreślając naszą kość, niż starając się zrobić właśnie plamę koloru. Bo tutaj ważne jest, żeby zrozumieć, po co w ogóle używa się bronzera, na co on nam jest. Nie po to, żeby właśnie w taki sposób tworzyć kontur, tylko żeby ten cień, który robimy nim, był bardziej naturalny. Myślę, że na tym już widać, ja mam wrażenie, że ten polik naprawdę wygląda na brudny. Słuchajcie, ostatni etap, czyli usta. I to jest chyba ostatnio plaga, mam takie wrażenie. I bardzo często też widzę, że dziewczyny pokazują sprawdzenie tego triku powiększania ust za pomocą pomadki. Ja jestem ogólnie wielką fanką powiększania ust, ale w takim, no powiedzmy, sposób bardziej naturalny, czyli używamy błyszczyka, a nie pomadki, nie wyjeżdżamy za bardzo poza nasz kontur ust. No i właśnie, po tej części pokażę Wam, jak to, znaczy ja to tak najczęściej widzę, że dziewczyny najpierw y, malują swoje usta y, klasycznie y, pomadką, a następnie, tak sobie mam takie wrażenie, tak myślałam, hmm, może je faktycznie powiększymy, bo dużo y, dziewczyn mówi, że warto delikatnie wyjechać poza kontur, a najczęściej to się dzieje, że wyjeżdżamy za bardzo. I tak się wydaje, że tego nie widać, nie? Ale to widać. To widać przede wszystkim, kiedy pomadka zastygnie, to bardzo mocno wybija się ta część, która jest wyrysowana już na naszej skórze nad ustami. To nie wygląda dobrze. Jeżeli macie konturówkę albo właśnie pomadkę matową, naprawdę można delikatnie wyjechać poza obrys, ale to jest naprawdę jedna trzecia tego, co już zrobiłam, bo ja też nie chciałam za bardzo przesadzać, bo mogłabym wyjechać jeszcze bardziej, bo widziałam też e, takie efekty. A teraz ta, powiedzmy, dobrze mm, pomalowana część ust, czyli ponownie całość Maluję według, jakby wzdłuż, e, zgodnie z, z własnym konturem moich ust naturalnie. I żeby je powiększyć, sięgam po błyszczyk, czyli coś, co ma nam po prostu pięknie odbijać światło i to spowoduje, że optycznie usta będą większe. No, wygląda to dość karykaturalnie, ale mam wrażenie, że widać te różnice. Nie chciałam za bardzo też wyjeżdżać tą częścią, bo nie chodziło mi o groteskę, tylko pokazanie tego, że naprawdę no, zdarzają się takie, <laughs> takie rzeczy na, zarówno w social mediach, jak i na żywo. Dajcie znać, czy Wam się zdarzało na przykład tak malować i w jaki sposób powiększacie usta. A może macie ochotę na film o powiększaniu ust? Może z Karolinką tutaj podziałamy, stworzymy coś dla Was. Myślę, że teraz najlepiej byłoby, kiedy zasłonię jedną część twarzy i pokażę Wam zarówno tę, która jest źle stworzona, jak i dobrze, żebyście widzieli dokładnie je um, osobno. Tutaj mamy pięknie <laughs> zepsuty makijaż, tak bym to nazwała. A tutaj wykonany poprawnie. Ja najczęściej właśnie tak maluję się na co dzień, czyli delikatnie. Wiadomo, to jest makijaż, on zawsze, nie, on nie będzie nigdy naturalny sam w sobie, no ale jednak mam wrażenie, że tutaj ta część twarzy w ogóle jest młodsza. Tutaj trochę się dodałam sobie wieku, e, troszkę ta skóra jakoś tak wygląda gorzej, no i jakby bardziej wyglądam na brudną niż pomalowaną. Dajcie znać, co myślicie, czy w ogóle te kroki w makijażu, te błędy kiedykolwiek popełniałyście. Może w jakiś sposób Wam wyjaśniłam, jak coś robić dobrze, to też będę bardzo wdzięczna za komentarz. Jeżeli macie ochotę na kontynuację tej serii, też dajcie znać i w ogóle jak macie jakieś pomysły na kolejne tematy makijażowe, ale nie tylko, to będziemy bardzo, bardzo wdzięczne za Wasze głosy w komentarzu. Pamiętajcie również o tym, że dążymy do trzech tysięcy subskrypcji, więc czekamy na Waszą właśnie subskrypcję oraz na komentarze, łapki w górę i do zobaczenia w kolejną środę o osiemnastej, jak co tydzień. Pa!